Witam Państwa bardzo serdecznie na naszej rozmowie dnia, która rozpocznie nowy cykl programów, gdzie rozmawiać będziemy nie tylko o tym, co się dzieje u nas lokalnie, ale wychodzić będziemy nieco dalej. A tym razem ze mną e, znamienity interlokutor e, e, Łukasz Androsiuk, filozof, doktor, badacz e, nowoczesnych mediów. Coś pominąłem jeszcze?
Pracownik uniwersytecki Uniwersytetu Pomorskiego w Słupsku, tak.
Pracownik uniwersytecki. E, a, a,
Instytut Pedagogiki do tego dodajmy jeszcze.
Dobrze, a powiedz mi, Łukaszu, e, sportem się też interesujesz?
Są takie dyscypliny, które staram się śledzić regularnie. Niektóre z nich są dyscyplinami olimpijskimi, inne do tego pretendują, na przykład snooker, który od wielu lat zabiega o to, żeby być dyscypliną olimpijską, więc powiedzieć, że jestem fanem sportu, byłoby przesadą, ale świadomość tego, co się dzieje w rzeczywistości sportowej, jakoś do mnie dociera.
No dobrze, no bo mamy teraz taki czas, e, który jest świętem sportu, raz na e, cztery lata, olimpiada, święto pokoju. E, oglądasz?
Staram się śledzić tak, akrobatykę głównie, piłkę siatkarską e, i trochę boksu.
No to co, cofnijmy się troszeczkę do, do piątku. E, oglądałeś inaugurację? Podobało ci się?
Tak, oglądałem inaugurację.
Jakie wrażenia? Bardzo jestem ciekaw twoich wrażeń.
Pytasz mnie o to, czy mi się podobało.
Pytam cię o twoje wrażenia.
Cała, cała idea wyreżyserowana przez Thomasa Joly, tak to się chyba mówi, no nie przekonała mnie swoimi walorami estetycznymi i uważam ją za mizerną pod względem wartości estetycznej.
Ja powiem Ci, że my w międzyczasie zrobiliśmy sobie taką sondę wśród mieszkańców Słupska. Pytaliśmy ich o to, co sądzą na temat tej inauguracji. No i właściwie takie dwa nurty były. Albo osoby, które mówiły, że jakby no, jest im wszystko jedno, bo tam to ich średnio interesuje, co tam się dzieje. No i drugi nurt, ten, który pojawił się po piątkowych wydarzeniach, to tacy zagorzali przeciwnicy i krytycy tego, co tam się wydarzyło. Więc ja tak troszkę próbuję od Ciebie wyciągnąć te informacje, no bo okej, kwestie artystyczne, rzeczywiście coś się komuś może podobać albo nie, ale mm, podczas tej inauguracji mieliśmy okazję zobaczyć coś, co mogło wzburzać, coś, co mogło, nie wiem, wykraczać poza pewne granice, łamać jakieś tabu, obrażać kogoś.
Wiem, do czego zmierzasz i wydaje mi się, że wiem, jakie pytanie chcesz zadać, chociaż to pytanie nie pada wprost. Rzeczywiście jest tak, że ceremonia inauguracji Igrzysk Olimpijskich, przede wszystkim ze względu na Performance, o którym mowa, wzbudziła wiele kontrowersji. Ale wydaje się, że problem, o którym tutaj rozmawiamy, oscyluje, w, oscyluje jakby na pograniczu trzech kontekstów. Jest kontekst estetyczny, który by się sprowadził do pytania, czy to, co widzieliśmy, nam się poda- podobało lub nie.
No to już ustaliliśmy, to mi się nie podobało, mi też raczej średnio, tak?
Tak. Mi też nie. Tak. Ale oprócz tego mamy jeszcze dwa pozostałe konteksty. Kontekst etyczny, który zawierałby się w pytaniu, czy fakt, że coś się komuś nie podoba, oznacza, że, oznacza, że odbieramy ów komuś, kto jest autorem tego przekazu czy ekspresji, prawa do tego, żeby to urzeczywistnić. I kontekst prawny, który przy założeniu, że jest tak w istocie, w kontekście drugiego pytania, głosi, czy artysta powinien ponieść z tego tytułu jakieś konsekwencje.
Ja się cofnę troszeczkę do tego drugiego wątku, który poruszyłeś, ten problem etyczny, bo ty mówisz o tym, czy artysta ma prawo do wyrażania siebie w taki, a nie inny sposób, ale ja zadam pytanie inaczej.
Więc
Czy artysta, realizując swoją wizję artystyczną, ma prawo obrażać uczucia religijne innych osób? No bo jakby to nie jest tajemnicą, że uczucia innych osób zostały obrażone. Czy to było zrobione świadomie, czy jak twierdzi ów reżyser, absolutnie nie i miał coś innego na myśli, to już jest inna kwestia. Natomiast powiedzmy sobie szczerze, jeżeli patrzymy na tą scenę, jeżeli oglądamy ją, jeżeli znamy choć odrobinę, e, e, nie wiem, historię, e, e, sztukę, no to skojarzenia są jednoznaczne, prawda? Więc czy ma prawo?
pytanie, czy artysta ma prawo obrażać uczucia religijne, jest pytaniem niedorzecznym, bo nie można obrazić czegoś, można obrazić kogoś, tak? Nie ma czegoś, nie można obrazić uczuć. Można obrazić człowieka, który takie uczucia posiada.
Mhm.
Ale z obrazą człowieka mamy do czynienia wówczas, gdy przedmiotem takiej obrazy jest on w rzeczy samej, tak? To znaczy przekaz jest skierowany do konkretnego odbiorcy w kontekście jego konkretnych przekonań.
No ale jeżeli on się z tym utożsamia, jeżeli to jest mhm. dla niego bardzo ważna rzecz, no...
Wiesz, ja pamiętam kiedyś zajęcia na seminarium uniwersyteckim, przy okazji których cytowany był między innymi John Cleese, który powiedział, z faktu, że czuję się obrażony czy urażony, nie znaczy, że mam rację. To jest trochę tak jak z, z naszymi stanami lękowymi.
Mhm.
My boimy się wielu rzeczy i wiele stanów lękowych jest pozbawionych racjonalności. Boimy się wilkołaków, boimy się zombie, a wiemy, że nie istnieją, więc
Ale poczekaj, czekaj, jeżeli już wyciągnąłeś Johna Cleese'ego, e, e, czyli dla tych z Państwa, którzy są być może młodsi, nie, nie pamiętają jednego z członków grupy Monty Pythona, e, jednego z twórców i biorących udział w żywocie Briana chociażby, e, który był, tak, który był rzeczywiście swego czasu bardzo obrazoburczy, ale To był film.
tak. Nie mniej skandalicznego w tym zakresie, prawda? Tak.
Myśmy wiedzieli, po co tam idziemy, wiedzieliśmy, o czym jest ten film. Natomiast tu mamy sytuację zgoła inną. Tutaj mamy sytuację otwarcia najważniejszego raz na cztery lata wydarzenia sportowego i nagle dostajemy w prezencie wątpliwej, jak już ustaliliśmy według nas, jakości przedstawienie, które jeszcze przemyca, do, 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 że autor tego wydarzenia przemyca jakieś, e, jakieś swoje poglądy. E, Po co? Dlaczego?
No to jest pytanie, po co istnieje sztuka, tak? To znaczy, nawet jeśli istnieje różnica między filmem, który jest wyświetlany w kinie czy w telewizji, a takim wydarzeniem, jakie są Igrzyska Olimpijskie, a więc wydarzeniem publicznym, to jednak zarówno film, jak i performance, o którym mówimy, należy do działu estetyki, tak? Pytanie brzmi nie co to artysta powinien, tylko na co może sobie pozwolić.
Mhm.
Wiemy doskonale, że o tym, co artysta może, czego nie może, o tym czasy, które, które decydowały o tym, co może, czego nie może, już dawno minęły.
Nie, no zazwyczaj jest tak, że jeżeli ktoś płaci artyście, to on decyduje, co może artysta, a, a czego nie może, bo jeżeli nie jest z tego zadowolony, to po prostu mu nie płaci.
No, są artyści, którzy bez względu na to, czy im się płaci, czy nie, wyrażają siebie najlepiej, jak potrafią, nie licząc się z opinią publiczną.
Mhm. W tym przypadku to była zupełnie inna historia, no bo to było zlecenie jakieś, które dostał artysta.
Być może, natomiast to nie oznacza, że, że jeśli, jeśli nie przejmował się nikim, to w jakimś sensie świadczy to o jego niezależności, tak? Ja tylko dodam, że cały ten kontekst pomija kilka istotnych wątków dotyczących tego, że oczywiście skojarzenia do ostatniej wieczerzy Leonarda da Vinci są, da Vinci są tutaj najbardziej na miejscu, chociaż nie jest to jedyny obraz, z którym kojarzono ten wątek. To pamiętajmy, że obraz, o którym mowa, również wywołał kontrowersje w czasach, w których się ukazał, więc mamy tu do czynienia pewien cytat w cytacie, tak?
Tak, tak, oczywiście. Mhm.
Um, oczywiście to implikuje pytania, czy wolność artystyczna to to samo, co dowolność.
Mhm.
Oczywiście nie, tylko że tą granicę jest bardzo trudno ustawić. Więc ja powiem w ten sposób, żeby nie popaść w wewnętrzną sprzeczność, powiem, że tak bardzo, jak bardzo nie podobał mi się performance w reżyserii e, Thomasa Joly, tak bardzo będę bronił prawa do tego, żeby tego, żeby tego typu inicjatywy miały prawo zaistnieć, ponieważ one no, prowokują do dyskusji, która sama w sobie jest wartością poznawczą.
Dobrze, dobrze, rozumiem twój punkt widzenia, natomiast ja powtórzę moje pytanie, bo być może ono nie wybrzmiało.
Tak.
Czy otwarcie olimpiady jest właściwym miejscem? Mówi, słyszeliśmy tam bardzo wiele o e, inkluzywności, o, o, o równości, o włączaniu wszystkich, a ja odnoszę dziwne wrażenie, że ta, to całe zamieszanie, które powstało e, na samym początku, zamiast łączyć, dzieli.
Wszystko zależy od tego, jak będziemy rozumieli tę kategorię łączenia, tak? Bo e, pojawiają się takie głosy, jak te, o których mówisz, że e, poróżniło to ludzi o określonej wrażliwości. Dodam raz jeszcze, że to, czy to jest racjonalny, czy, czy powód tego oburzenia jest racjonalny, czy nie, jest pytaniem samym w sobie wartościowym z punktu widzenia tej dyskusji. Ale pojawiają się też głosy, że e, prowokacja, na którą pozwolił sobie, nawet jeśli wątpliwa, czy, czy mizerna wprost pod względem estetycznym, no sprawiła, że zaczęto dyskutować o tym, o wolności, o, o, o braterstwie, o równości, a więc umówmy się o tych wartościach, do których Francja odwołuje. To, czy robi to słusznie, czy niesłusznie, jest innym pytaniem. Natomiast mieści się to w kategoriach tego, co nazywamy społeczeństwem demokratycznym, w ramach którego godzimy się na to, że przekraczanie pewnych granic natury estetycznej jest lepsze niż niemożność tego.
Ale pamiętajmy o tym, że to nie są mistrzostwa Francji. To jest olimpiada, na którą przyjeżdżają przedstawiciele różnych krajów, zgoła odmiennie patrzących na pewne idee niż, niż Francuzi.
Tak.
Ja rozumiem, że przedstawiciele Francji chcieli wykorzystać ten fakt, że to się dzieje u nich i zaprezentować swoje wartości. Natomiast z uporem godnym lepszej sprawy ca- cały czas będę zadawał pytanie, czy efekt, który udało im się przez to uzyskać, nie był zgoła odmienny od zamierzonego.
No odpowiedź na to pytanie nie istnieje, nie leży na ulicy, tak? Odpowiedź na to pytanie zawiera się w różnicach zdań, które prowadzimy, w dyskusji między tobą, między mną. I jak sądzę, fakt, że dyskutujemy, jest wystarczającym powodem, by nawet jeśli uznać ten występ za estetycznie mizerny, to jednak wartościowy dyskursywnie, wartościowy z punktu widzenia idei, u źródeł których, ze źródeł których wyrasta olimpiada. Tylko dopowiem, że mówisz o tym, o tej jedności, mówisz o uwspólnianiu doświadczeń i jest w tym sporo racji. To ja tylko dodam, że zawodnicy, którzy przyjeżdżają tam z różnych krajów, uwspólniają doświadczenie, mimo wszystko rywalizując ze sobą, przełamując własne słabości, ukazując słabości przeciwnika. Więc cała ta dyskusja dotycząca tej, tej inauguracji też zawiera się i rymuje z tą analogią w taki sposób, w jaki próbuję do tego, o, o tym opowiedzieć w tej chwili, nie?
Tylko ja mam takie wrażenie, że ta inauguracja trochę odwróciła naszą uwagę od tego, co w olimpiadzie jest najistotniejsze, właśnie od tej rywalizacji sportowej. Bo zwróć uwagę, minęło już dobrych kilka dni, a masz tutaj gościa z tyłu, z drugiej strony, o już poszedł. Minęło już kilka dni, a, a ta dyskusja wciąż jest żywa. Wciąż ludzie o tym rozmawiają, wciąż dyskutują o tym, czy to była, czy to było nawiązanie do ostatniej wieczerzy, czy też nie. Francuzi przepraszają, z drugiej strony mówią, że to, to absolutnie nie było, ale przepraszamy, jeżeli kogoś obraziliśmy, więc też trochę brak konsekwencji, no bo jeżeli byłoby to tak, jak wydaje mi się, że chcesz mi przekazać, no to powinni powiedzieć, okej, dobrze, jakby to jest nasz punkt widzenia, chcieliśmy pokazać to w taki, a nie inny sposób, eee, Ale przepraszając, jakby przyznają się do tego, że, że trochę się zagalopowali.
Tak, trochę jest w tym racji. Znaczy, gdybym był doradcą organizatorów, reżysera, to też uznałbym, że ewentualne przeprosiny są tutaj nie tylko niepotrzebne, ale są właściwie strzeleniem sobie samobuja. Tak ad vocem tej analogii sportowej. Rzeczywiście uważam, że nie wydarzyło się nic, co mogłoby być powodem do tego, żeby zbojkotować olimpiadę. Owszem, e, pewna prowokacja, na którą sobie pozwolił artysta, celowo zresztą e, przemyślana i sugerująca skojarzenia nie tylko z dziełem Da Vinci, ale też, tak jak powiedziałem, na przykład z Ucztą Bogów, o której się mówi mało, e, no, stała się, jest mniej znany, tak?
Może jest dlatego, że jest mniej znanym obrazem.
I te postacie, które się tam pojawiają, o odmiennej orientacji, seksualności i tak dalej, no, wzbudzają pewną kontrowersję z różnych innych powodów. Ja, ja nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, ja bym e, uznał, uznał i, i problem, o którym mówię, pewnym pretekstem umiejscowionym w określonym kontekście, kontekście politycznym i warto o tym kontekście też y, dyskutować. Jest oczywiście taka, jest, pojawia się taka sugestia, która jest zresztą zasadna, że e, wolność ekspresji czy wolność słowa kończy się tam, gdzie, gdzie zaczyna twoja. Dlatego pytanie brzmi, czy satyra, czy sztuka, manifestując określony punkt widzenia, rzeczywiście ogranicza wolność tych, którzy chcieliby określone przekonania czy wrażliwość praktykować.
To ja zapytam Ciebie inaczej. W tej samej Francji kilka lat temu, gdy pojawił się w jednej z gazet
Charlie Hebdo.
obra- ob- rysunek obrażający wyznawców innej religii, wszyscy pamiętamy, jak to się skończyło.
Tak. Po pierwsze, nie sądzę, żeby to była obraza. To znaczy, była to satyra. Jeżeli uznamy, że oni się czuli obrażeni, natomiast w społeczeństwie, w którym żyjemy, kultura grecka, kultura, e, między innymi kultura grecka, w ogóle kultura europejska, wypracowała pewną, jak wydaje się, konkluzywną różnicę między satyrą a drwiną.
Oni czuli się obrażeni.
I, i ilekroć, i, jeśli przyznamy, że ta różnica istnieje, to nie mamy innego wyjścia, jak stanąć w obronie tych, którzy pozwolili sobie na, na tę satyrę, jednocześnie potępić zamachy tych, którzy no, brutalnie się w ten sposób zemścili, prawda?
Ja mam czasami wrażenie, być może się mylę, ale takie wrażenie odnoszę, że no bo czym jest wolność? Kiedyś mówiło się o tym w taki sposób, że wolność kończy się tam, gdzie zaczyna się niewola innego człowieka, czy innej osoby. E, Niekoniecznie niewola w dosłownym tego słowa znaczeniu, ale, ale gdy nasza wolność trochę ogranicza wolność innych ludzi. W tym przypadku wyznawców jednej czy drugiej religii e, i e, ten nasz zachodnioeuropejski sposób myślenia niekoniecznie musi być tym samym sposobem myślenia dla ludzi mieszkających w Afryce na przykład, e, wyznających inny kodeks moralny, inne zasady, inne, e, jakby mający inne doświadczenia kulturalne, religijne. E, My, szczególnie jeśli chodzi o tą Europę Zachodnią, my może jeszcze troszeczkę mniej, ale, ale na przykład Francuzi czy Anglicy patrzą na świat przez pryzmat Francji lub Anglii. Nie odnosisz takie wrażenia?
Do, do czego zmierzasz? O co, o co dokładnie chciałbyś zapytać?
Nie, ja próbuję ciebie wciągnąć w, w, tę, w tę rozmowę i te, te rozważania na temat wolności jako takiej. Gdzie ona się kończy, czy ona w ogóle ma swój początek, ma swój koniec i czy mm, ona jest uwarunkowana w zależności od tego, w jakim miejscu na świecie żyjemy.
Z, z wolnością jest trochę tak, jak o czym mówił też Sokrates, jak ze sprawiedliwością. To znaczy bardzo trudno nam jest zdefiniować oba pojęcia i wyjaśnić, czym są. Bardzo ciężko jest też nam, nie, niełatwo też umyka naszej uwadze to, jaką mają wartość, gdy istnieją, natomiast bardzo często i, na, i zwykle doświadczamy ich braku, gdy ich nie ma. To znaczy nie wiemy, czym jest sprawiedliwość, ale na pewno łatwiej doświadczamy niesprawiedliwości.
To tak jak ze światłem, tak?
Tak, tak, tak jak jest z wolnością i z tymi kategoriami. Więc to jest tak, to jest ad vocem pytania o, o, o tym, czym jest wolność. Ja nie wiem, czym jest wolność, ty też nie wiesz, nie potrafimy sformułować takiej definicji, ale doświadczenie doskonale wiemy, kiedy nam brakuje tej wolności i, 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 i o, jako, o jaki rodzaj wolności się upominamy. Wolność może dotyczyć wolności przekonań, wolności czynów e, przede wszystkim, ale też doskonale wiemy, o czym już mówiłem, że wolność nie jest dowolnością. Wiemy, że gdzieś granica musi być postawiona. Uznajemy, że tą granicą jest bezpośrednia krzywda bliźniego. I, i to jest jakby idea, pod którą chciałbym się podpisać i którą warto promować. Więc gdybyśmy, jeśli zgodzimy się na tą sugestię, to możemy zapytać, komu, pomimo tego, że oboje zgadzamy się co do wątpliwej czy, czy wprost no, mało atrakcyjnej formuły, z którą mamy do czynienia, w istocie wyrządziła się krzywda. Tak? Na czym ta krzywda miałaby polegać? Jeszcze raz powrócę, że fakt, iż czuję się obrażony czy urażony, nie oznacza, że źródła, z których to uczucie wyrasta, są racjonalne. Mogę się bać ciemności i boję się ciemności na przykład.
No ale jeżeli ktoś obraża, nie wiem, twoją żonę, matkę e, i robi to w sposób celowy, to może się czuć obrażony, tak?
No to zamiast pytać, czym jest wolność, może zapytajmy, na czym polega obrażanie, tak? Na czym polega obrazoburstwo. Bo dla jednego obrazoburstwem będzie sam, e, samo, sam akt ukazania na przykład jakiegoś rytuału religijnego, a dla innych e, dokonanie swoistej satyry z tego tytułu. Więc
Wie, wiesz co, ja tak się zastanawiam, my pewnie jeszcze moglibyśmy siedzieć tutaj i rozmawiać na ten temat kolejnych kilkadziesiąt minut e, i chyba tego sporu nie rozstrzygniemy, ale zadam ci jedno pytanie e, tak na koniec, zostawiając to wszystko, co było niefajne na inauguracji, e, żeby tak może miło zakończyć tę naszą rozmowę. A podobał ci się występ Celine Dion?
Podoba mi się Celine Dion.
Okej, a mi się podobało to, że jakby znów ją zobaczyliśmy na, na scenie, choć akurat nie jestem wielkim fanem jej muzyki, ale, ale e, to było fajne, jakby pozytywne, więc nie było aż wszystko na nie, było coś, coś co, co może, możemy miło wspominać później po latach. E, ja myślę, że do tych tematów związanych z, z takimi naszymi dylematami, z obserwacjami tego, co się dzieje nie tylko w naszym mieście, będziemy wracać i pozwolisz, że będę Ciebie zapraszał nie tylko pod pomnik Szymanowskiego, ale w różne, różne inne miejsca w Słupsku i będziemy rozmawiać sobie o tym, co się dzieje.
Jeśli tylko uznasz, że nadaje się do rozmowy, to z przyjemnością przyjmę zaproszenie.
Dziękuję Ci serdecznie za dzisiejsze spotkanie, a Państwa zapraszam do śledzenia tego, co w naszej telewizji się dzieje i do zobaczenia.
Dziękujemy.